Pod nazwą megality kryje się wiele różnych struktur takich wielkokamiennych. Megality na terenie dzisiejszej Polski wznoszone były w czwartym tysiącleciu przed Chrystusem, czyli mają ponad pięć tysięcy lat. Borkowo jest stanowiskiem, jeśli chodzi o cmentarzyska megalityczne, wyjątkowym w skali Polski, ponieważ znajduje się tam jedyny znany i przebadany tak zwany grobowiec komorowy. Oprócz tego znajdują się grobowce bezkomorowe.
Megality w Borkowie są unikatowym miejscem, które stanowią wielką atrakcję w naszej gminie. W planach mamy budowę parku rekreacyjno-przyrodniczego o nazwie Megality Borkowo. W pierwszym etapie zbudujemy ścieżkę dydaktyczną, która poprowadzi Państwa do naszych megalitów w Borkowie. Dla turystów przygotujemy fotościankę, gdzie będzie można sobie wykonać pamiątkowe zdjęcie oraz tablicę przezierną.